To jest...
M G czterdzieści dwa.
Krzysiu, nie bierzesz tego.
Ataken! Ataken!
Schnell. I'm down.
Cofam, cofam, stary, cofam, dobra.
Znaleźć trzy drużyny zwiadowcze ruskich.
Yes, sir!
Yes, sir!
Tak.
Willkommen, meine Führer!
Jawohl, jawohl!
Okay.
Mann!
Okay.
Wir machen das! Nie chcę wam
Ja!
Es ist gut!
mówić.
Wir machen das!
Ja!
Die Sowjetunion ist nicht gut für ein Gesundheit. What?
Are we the baddies?
I, I don't know.
Yeah, you are! You fucking are!
Commander of me and they... Go away!
Und das heißt
Krzysiu, puść, Krzysiu, puść im Waldu, Waldu.
Erika.
Rika!
Und das kleines Blümelein,
Krzysiu,
Du, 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 und das...
das heißt
Oh, Scheiße!
Erika.
Open, open the gate, motherfucker!
Yes!
Ja pierdzielę.
jest nagrywane.
I tak, ja pierdzielę, ale hype.
Auf der Heide
Pewnie to będzie miało miliony. Hey Jack, where you go?
Ein kleines Blut
Blümelein,
und
und das heißt Erika!
und das Erika.
<laughs>
This is such a scuffed version of Stalingrad.
Oh my god, it's so... Come on, it's shooting at us.
O, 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 o.
Where?
Enemy at front!
Dobra, dostał? Gdzie? Rzuć smoka i biegniemy.
Gdzie, gdzie?
O, żeś ja pierdolę. <laughs> Do budynku.
Dobra, tam rzuciłem.
Dobra, do budynku wchodzimy. I czyścić.
Czysto. O kurwa! Straciliśmy naszego!
Nie straciliśmy, nie na mojej ba...
Zobacz co z nim.
No i znowu dostał w głowę! Nie żyje, jest on na miejscu. Dostał w głowę.
O!
Żyjesz, towarzyszu?
O kurwa!
Dobra, medyk.
Żyje. O kurwa, ale mnie zaskoczył.
Chodź, musimy iść. Ociu!
O kurwa. <laughs> O kurwa. A to ci niespodzianka. Kurwa, poczekaj, bo naszych atakują.
Kurwa, nie rusz.
Dobra, już. O, coś jebło.
Po prostu na razie jebać na razie.
O, coś jebło.
Krzysiu, masz mi tu wykopać defensywne, obronne.
Się robi.
Robi się.
Kurwa.
Nie mam saperki jebanej.
Jak nie masz saperki?
Ja pierdolę! Saperki zapomniałem z koszarów.
No przecież jasna cholera!
Suń dupę, suń dupę.
Ale odjebałem.
Saperki, żeś zapomniał na tę komisję!
<laughs> Kurwa. Meine Freunde!
Wer bist du?
Ja!
Wo bist du?
Kameraden!
Was?
Du bist ein
Kameraden!
Get in!
Spy.
Get in!
Nein, nein! Ich bin nicht spy!
Nein, nein, wir sind nicht Spionen,
Krzysiu, Krzysiu,
Ich bin nicht spy!
wir sind nicht Spionen.
Was?
zamknij się. Za- Weźcie, zamknijcie ten hatchbooka i lecimy.
Ja.
O Jezu, co ci jest?
W krzyżu mi jebło!
Come on.
Don't cry.
Don't worry, don't cry.
Don't cry, bro.
It's only, it's only temporary.
Yo, no, come on, I'm gonna shoot you.
<gasps> What?
Okay,
Hey, yeah, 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 bro, bro, don't need to act violence, bro. No violence.
Oh! Oh!
Ah! Krzysiek!
the tank! Run!
Tank! Tank!
It's a
You shut the hell up.
Oh!
You shut the fuck up.
Wow.
<laughs>
Captain, what's the plan?
No, niszczymy czołg i wygrywamy, tak?
Łatwo ci mówić, kurwa, jak poprzedni żołnierz chciał z R P G, to za go zajebali. Ja mam ładunki, ty! Chyba. Ja mam ładunki? Mam. O kurwa, jak tego użyć jebanego? Kurwa. O kurwa.
Guten Tag, guten Tag, guten Tag.
Guten Tag?
Guten Tag, wir
What the fuck? Yes, sniper time, bitches! Oh! Yeah. Yes.
Okay, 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 okay. Stand still, stand still. I said stand still, you. Ah, field dressing, field dressing, field dressing, fire, fire, fire.
Mm, where's the tank, my brothers?
Uh, next one. Uh, also field dressing, also field dressing.
Where's the tank, my brothers?
Flying Turkey flag. I don't know if you're here.
Oh, I think I found it, thanks. Hmm. Jak tam sytuacja z czołgiem? O, widzę, że, że tak się miewają sprawy. <laughs>
Mission accomplished, boys.
Mm, congratulations.
Yo, clear the area.
Granat, ty, granat. O. Ty, rozjebali, rozjebali. Rozjebali czołg! Nasi wygrali!
Była częścią czołgu?
Ja pierdolę! Fucking idiots! <laughs>